Widzowie, to ja i z Arcy Jagodzianka. Pamiętajcie Arcy, a to jest Sylwester w mojej kochanej Francji. Na razie to jest raczej Wersal, chociaż też tak trochę ledwo, bo nie ma pałacu. Ale co z tego, na Paryż to jest za małe. Jest niebieski, dlatego że jestem Bourbonem, kocham niebieski. No, film ostatnio nagrywałam bardzo dawno, bardzo dawno, naprawdę. Przepraszam, że tak dawno nie nagrywałam, ale nie byłem zbytnio zainteresowany tym i miałem lepsze rzeczy na głowie. Ale teraz już będę nagrywał, obiecuję wam, obiecuję. To znaczy, kilka dni może być bez odcinka, ale no, będę się starał nagrywać jak najczęściej. No, kochani villagerzy, macie tutaj fajerwerki. Wybaczcie, że nie nagrywałam o północy, ale to było trochę dziwne, bo oglądałam Titanica. A no i skraftowałam tyle fajerwerek poza odcinkiem. Docencie moje wysiłki i zostawcie suba i łapkę w górę. Słuchajcie, jeden film mi się nie udał, nagrywałam go już dawno i ja go właśnie nagrywam, i ja właśnie tutaj kopałem. Czekajcie tylko sobie. No, ja właśnie tu nagrywałem i gdzie to było? A, okej, to było w tamtą stronę. Ja tutaj sobie trochę pokopałem, trochę złota, trochę bruku, trochę żelaza. Gdzie mam to? Okej, nie było pochodni, nie było taku, ale gdzieś tutaj to ja tak się przestraszyłam, spadł na mnie żwir. O nie, to było tu, o tu. Widzicie, tutaj jest żwir. I wiecie co? Ja sobie już zapisałam 15 głupich pomysłów na odcinki. To nie będzie jakaś mądra super seria. To nie będzie jakiś mega mądry kanał, tylko to właśnie będę się starał robić to wszystko no, jak najkreatywniej. A tych pomysłów jest aż 15. No więc trochę tego jest. Tutaj nie wiem, czy mogę fajerwerki. Mogę? Mogę. To dobrze. O, wiem, idę na basen. Na basen, tak, tam.
Jak widzicie, to zrobiłem dróżkę. Tutaj miałem lekkie problemy, ale co z tego? O, idziemy na górę, to będzie super. Jej! A tak w ogóle to wszystkiego najlepszego w nowym roku. Ja niedługo może wrzucę film, na którym były fajerwerki Gdańsk Wrzeszcz 2021 2022. O, i dajcie mi znać w komentarzach, czy u was, jakie u was były fajerwerki, czy dotrwaliście do północy. No, ja dotrwałem. No, na filmie sami zobaczycie, bo przecież wcześniej nie ma aż tak tyle fajerwerek. No, muszę przyznać, że były dosyć ładne. O, i tam zrobiłem ogromną flagę Francji poza odcinkiem. No wiecie, bo to nie jest tak, że ja tylko gram na odcinkach, no bo to nie byłoby takie jakoś mega fajne. No, przynajmniej dla mnie, no bo ja chciałbym trochę grać poza odcinkiem, nie na kamerze. O, i tutaj mógłbym sobie zrobić balkon, albo tutaj. Chociaż wolę, nie, może trochę, może wyżej. Tak, zdecydowanie tutaj. Tutaj planuję zrobić salę balową. No, już tutaj zrobiłem kominek. Ale jeszcze muszę to wyremontować. Sylwester jest super. Wiem, zbuduję kuchnię. Tak, tylko mam problem, bo to powinno być nie tu. O nie, nie ma. Nie ma go. Bo ja miałem takiego stworka z Netheru, na którym można jeździć. Taki, który chodzi po lawie, Magmoas chyba się nazywa. O, i tutaj będzie ukryte przejście do kuchni. Tak, o. I akurat będę miał... Tylko muszę wziąć trochę drabinek. A mam drabinki? Nie, nie mam. Przepraszam, że nie będę tak pokazywał siebie, bo ja jestem na bedrocku. Napiszcie mi też w komentarzach, jak to zrobić, bo ja nie wiem, a bardzo bym chciał.
No, proszę, zróbcie to dla mnie, dla odcinków. Jak chcecie fajne odcinki, to no, trochę trzeba mieć wkładu, że tak powiem. A, okej. Czekajcie, tylko najpierw sobie przepalę. Mam coś jeszcze? Okej, nie, mam 3 sztabki złota przepalone zresztą. Gdzie był ten crafting? A, tu. Tutaj mam narzędzia, muszę to sobie zapamiętać. Drabinki. Drabinka. Nie ma jak to. Musi jakoś być. A, to się robi z patyków chyba. Tak? Jak się... O, no. A, w ten sposób. Okej, no to najpierw muszę zrobić patyki. Z patyków. Okej. No to zaraz trochę drabinek. Okej, myślę, że wystarczy. No ile tego jest? 42. Spokojnie wystarczy, przecież kuchnia nie może być aż tak nisko. No, ale lepiej, żeby była nisko, niż żebym znowu miał problemy z piaskiem. Tutaj zrobię jakąś boazerię. Okej, wystarczy chyba. Tak, myślę, że wystarczy. O, nareszcie, no. Tutaj nie wiem, czy tak to zostawiać, to jest tylko na razie. O, super, że w ogóle nie ma piaskowca. Ja to chyba będę robił, no tak 3 bloki, bo 2 to według mnie jakaś ciasnota po prostu. No, zobaczcie sami. Ja tak nie lubię, nienawidzę, jak jest jakaś chatka villagera, 2 bloki tylko. Okej.
Okej. Myślę, że ta kuchnia to jest dobry pomysł. Ach, czemu ja muszę budować? To jest takie irytujące. Przecież ja jestem tutaj królem. Tylko którym? Ludwikiem IX? Chyba nie, bo święty nie jestem. Chociaż kanonizacja jest po śmierci przecież. No, on też nie wiedział, że będzie święty, ale wkraczamy na tematy niezwiązane z Minecraftem. Okej. Słuchajcie, ja tak napisałem w opisie, że Minecraft, ale może będę nagrywał też z Robloxa. Zobaczę. Wszystko może się okazać. Wszystko się okaże. Myślę, że będzie miała długość tak 5 bloków. Myślę, że wystarczy. Okay. Mam jakieś bloki? O, bruk, super. Kocham bruk. Taki pomocny. Nie, nie, myślę, że jednak 5 wystarczy. O! A, mało to 4. Są bloki. Okej, już tutaj mam szerokość wykopaną. Teraz tutaj muszę wykopać. Okej, no to teraz będę się tu kopał. Nie, tylko nie żwir. Czemu ja nie wziąłem pochodni? Okej, idę po pochodnie. Za chwilę wrócę. Tylko zastanawiam się, jaką zrobić ścianę. No, ja chciałbym ciemnodębową, żeby pasowała do pałacu, no ale to w końcu jest kuchnia, a nie pałac. Okej, muszę szukać. Nie szczekaj, Pimpek. Chcesz jeść?
Pimpuś, chcesz? Proszę, to dla ciebie. Nie, no chodź sobie swobodnie. Okej, ale szukam pochodni wciąż. Tu miałem pochodnię. Okej, czyli niepotrzebnie traciłem czas, ale karmienie mojego pimpusia kochanego, przenajukochańszego to nie jest marnotrawstwo czasu. Okej, no to będę... Tego nie było w planach. O, będzie brzozowa. No już. No. Pimpuś, czemu za mną poszedłeś? A, no tak, chyba psy chodzą w Minecrafcie za właścicielem. No nie, on teraz nie wyjdzie. Okej, ja idę dla niego po smycz. Gdzie była ta? Moje magiczne skrzyneczki, kochane. Ja w ogóle zacząłem nagrywać już całkiem długo po stworzeniu Francji. Wcześniej to się nazywało Igorowice, ale teraz to przemianowałem. Wiem, zrobię ceremonię, jak już... Okej. Nie. A, one się teleportują, matko. Pimpuś, chcesz usiąść? Tak, usiądź proszę. Okej. Ja tylko muszę iść po koronę, no bo przecież to jest taka uroczystość, że musi być korona. Gdzie jest korona? Tutaj pośród tych... A, okej, to nie jest korona. No tak, korona mam przecież zawsze w ekwipunku.
Chociaż korona powinna być złota, ale złoto to jest przecież najsłabszy materiał, jaki jest możliwy w Minecrafcie. Okej, gdzie to może być? No, tradycja wypadałaby, że na rynku, chociaż jeszcze nie było żadnej tradycji, ale to będzie tradycja. No dobrze. O, wiem, to będzie tam na tym kamieniu. O. O, diamentowy miecz też. Okej, co prawda słabe, ale trudno. Igorowice? Ja was przemianowuję na Francję. Jej, przemianowane! Przypomina mi się film Titanic, który wczoraj oglądałem. Właśnie w nim były takie kule, jakie miałem na Sylwestra, tylko one były białe, a nie czerwone, bo czerwonych nie mieli. I dlatego nie przypłynął żaden statek, ale potem przypłynęła Karpatia. Okej, ale nie będę wam spoilerował, no chyba że znacie. Okej. To ja już schodzę do kuchni i widzimy się w następnym odcinku. Pa!